Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, się wam kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas, aby sobie, uwaga, uwaga, wymaksować kolejną postać, moi drodzy, ale po pierwsze to ja nie wiem jaką, wy wiecie już po tytule i miniaturce, ale ja jak to <laughs> nagrywam, to jeszcze nie wiem jaką, bo jak widzicie nawet nie mam pięć tysięcy golda, hiperdoładowanie kosztuje pięć tysięcy golda, więc to jest pierwsza sprawa. Ale mam, moi drodzy, legendarnego Stardropa za te dzienne nagrody, co tam mieliśmy mieć chyba przez dwadzieścia pięć dni, to dzisiaj mam ten legendarny, więc sobie otworzymy. A teraz w legendarnych może wydropić tak, nowa postać, no to mi nie wydropi, bo mam wszystkie postacie na tym koncie, może wydropić skin, Star Power albo hiperdoładowanie. Star Power nie mam do Charlie, tego drugiego, więc możliwe, że on wyleci, to wtedy trochę najgorszy drop, jaki nam się mógł trafić. Może wylecieć hiperdoładowanie do jakiejś postaci, ją dzisiaj wymaksujemy. Albo, no nie wiem, jakiś skin, no tak czy siak coś wymaksujemy, bo sobie po prostu trzysta golda odbiorę i coś wymaksujemy, ale ja jeszcze nie wiem co to, moi drodzy. Wy jeżeli chcecie kolejny odcinek, gdzie maksuję jakieś postacie, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, patrzcie ilu już mam wymaksowanych postaci. Kolcik, Bull, yy, Perła, moi drodzy, Koletka, Szelka i chyba jeszcze coś tam było, czy nie? Już chyba nie ma żadnej, ale mam jeszcze kilka na jedenastym levelu, jak widzicie, więc na razie ja też nie odbieram za dużo. Mamy ten, moi drodzy, legendarny Stardrop, więc sobie go otworzymy. Żebym dropnął jak najlepszą rzecz, to wy w tym momencie wszyscy zostawiacie tutaj łapeczkę w górę, moi drodzy. Macie trzy sekundy, trzy, dwa, jeden. Mam nadzieję, że zdążyliście zostawić łapeczkę w górę. Ja otwieram, uwaga, co nam tutaj wyleci, moi drodzy. tysiąc kredytów, no najgorsze, co mogło dropnąć. To już wolałbym dostać, moi drodzy, ten... Yy... Star Power, no naprawdę, porażka, porażka totalna. Wejdźmy sobie w codzienne prezenty, co my tutaj mamy? Kolejne kredyty, nie no super, moi drodzy. Oczywiście kodzik Panda w sklepie. Są jeszcze chyba, jak to oglądacie, oferty na chromatyczne kredyty do kupienia za pieniądze. Jeżeli wam brakuje, moi drodzy, trochę do pięciuset, to kupcie sobie, odblokujcie jakąś nową postać, bo te postacie będą później za kredyty, będą ciężej do odblokowania. Więc polecam wam kupować tę ofertę. Jak kupujecie, to oczywiście kodzik Panda w sklepie. Bardzo dziękuję wszystkim za wsparcie. No i my musimy <laughs> sobie jakoś poradzić, widzowie. No i tutaj wymaksować którąś postać. Jeszcze nie wiem, co wymaksuję. Yy, misję, co my tutaj mamy. Dobra, możemy zadać obrażenia i starcie solo zagrać. Dobra, to sobie zagramy solo. Zagramy sobie przy okazji nowym skinem, który ostatnio kupiłem na live'ie. Królowa Mrozu Amber w ogóle. Yy, bardzo fajny skinek, pięć tysięcy błyskotek wydałem i mam znowu siedem koła, więc możliwe, że niedługo znowu jakiegoś skina kupię. Yy, I tam chyba kolejny poziom karnetu to ja już dostanę, moi drodzy, golda, więc po prostu odbierzemy golda i kupimy jakiś star power do którejś z postaci, które mam na jedenastym levelu. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Yy, może bym sobie kupił do Maisie, bo Maisie wydaje mi się, że dosyć spoko. Ostatnio też trochę pograłem solo. Wrócił Panda Gaming sprzed czterech lat, widzowie, jak wbijałem osiem bita na trzydziesty piąty rank na solo. Yy, pograłem Charlie, pograłem Charlie, chciałem wbić ją na dwudziesty piąty rank i w miarę łatwo poszło. Grałem na live'ie, więc postanowiłem, że wbiję sobie trochę wyżej i miałem osiemset czterdzieści dziewięć grając tylko i wyłącznie solo, widzowie. Więc nawet to szło, yy, tylko na tej mapce jak już próbowałem, to na tej już jest ciężko, ponieważ tu jest bardzo dużo postaci na blisko I jest mała strefa i po prostu taka Shelly z ultem wjeżdża czy coś takiego, jest ciężko cokolwiek ogarnąć, ale ta wcześniejsza mapa nie była taka zła, szczerze mówiąc, więc generalnie może nawet spróbuję na solo ją pocisnąć wyżej. Zobaczymy, zobaczymy. Będę coś próbował na tych mapkach, jak nie to na trójkach się ją wbije, tak jak inne postacie, więc zobaczymy już, jak to będzie wyglądało. O ty szmulu, o ty szmulu. No ty bocie, no widzieliście, co on zrobił? Jaki skarbus w ogóle. No oni się steamowali przeciwko mnie, taki ładny skin mam i się teamują przeciwko mnie, no najgorzej. Dobiłem chociaż, nie no, trzy punkty mi brakuje do kolejnego poziomu, to jest, widzowie, jakiś żart, ta gra mnie troluje dosłownie. Ta gra mnie po prostu troluje. Ja nie wierzę w to, dobra, teraz zbieram te trzy, ich wszystkich niszczę, bo mnie wkurzyli. Jest jakaś Charlie na mapie, więc trzeba będzie uważać. No i nie wiem, ta Amber to, widzowie, jakaś się zepsuła, jak ona wychodziła, to ja ją wbijałem wysoko, przez to mam na niej trzydziestą drugą rangę. No ona teraz jest jakimś gównem, tak szczerze. Ona jest strasznie słaba, mi się wydaje. Nie wiem, me mega, mega słabo mi się nią gra, albo po prostu już nie umiem nią grać, ale to jest straszna, pro, strasznie prosta postać. Wystarczy po prostu trzymać atak i nią strzelać, więc to nie jest nic trudnego. Jeszcze auto-aimem tak naprawdę, bo jak jesteście w wystarczającej odległości od przeciwnika, no to ten auto-aim sam będzie bił, więc nawet nie trzeba namierzać. Więc no nie wiem, nie wiem, strasznie, strasznie słabo mi się gra, ale przynajmniej mam fajnego skina, bo nie miałem żadnego skina do Amber, to stwierdziłem, że sobie kupię, yy, bo już chyba do prawie każdej postaci mam skina, tam się pewnie jakieś znajdą, do których nie mam, ale to będziemy kupować sobie co jakiś czas na live'ikach, więc wpadajcie na live'y, moi drodzy, tam też są konkursy, aktualnie trwają konkursy, zawsze na live'ie rozdaję skina, taki świąteczny Griff Renifer, nie wiem, jak on się nazywa ten skin w gierce, ale pewnie kojarzycie go. Ostatnio też rozdawałem te do Jackie, więc wpadajcie na live'iki, bo możecie sobie zgarnąć skiny, yy, pograć sobie ze mną również, albo gram na tym koncie, albo gram na drugim koncie, na koncie Mała Panda, różnie to wygląda, więc myślę, że spoko, widzowie. Dobra, coś tam ją potrafiałem, top pięć jesteśmy, no tak czy siak ja już wyjdę na plus i wbiję ten karnet, ale fajnie by było jeszcze tutaj wbić jakieś pucharki, no bo jeszcze Amber nie mam na siedemset. W ogóle Amber to jest jedna z postaci, którą miałem na siedemset, a brakuje mi chyba już tylko ośmiu postaci na siedemset, czy coś takiego, więc już praktycznie kończę to wbijanie tych wszystkich postaci na siedemset. Jak je wbiję, to wtedy, widzowie, lecimy z wbijaniem dwudziestych piątych rank na live'ach, na tych postaciach, które jeszcze nie mam na dwudziestym piątym ranku, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No i gdzie oni tu są? Tu jest ten ziomuś. Okej, na niego trzeba uważać, bo on jest niebezpieczny, ale go podpaliłem. On padnie. Dobra, padł, bardzo ładnie. Te, na, tutaj na ten, niego też trzeba uważać, ale ja sobie stoję w moim gadżecie, jeszcze mam ulta w razie czego, więc nie jest źle. Mog-, mogę tu sobie walnąć i stać też w tym. Dobra. Okej, podpaliłem go, bardzo fajnie. On dostaje damage i to dosyć spory, więc nie jest źle, ale no i tak mnie porobi. No niestety drugie miejsce, więc i tak, widzowie, nie ma co narzekać. Plus osiem pucharków. E, fajnie. No i wróćmy sobie i powinienem dostać po pierwsze Star Dropa, więc fajnie, bardzo rzadki, moi drodzy, nam wyleciał. No i teraz wymaksujemy sobie postać, wymaksujemy sobie, zaraz zobaczymy co, tylko muszę odebrać golda, wydaje mi się, że mam, tak, mam sześćset czterdzieści golda, więc fajnie. Mamy odznakę do Charlie i dobra.
Co ja mogę wymaksować? Karl nie ma hiperdoładowania, Nita nie ma hiperdoładowania. Yy, następnie co ja mam jeszcze na jedenastym levelu, moi drodzy? Mam na jedenastym levelu e, Spike'a, Maisie i Jackie i te trzy postacie mają hiperdoładowanie. Teraz tak, Maisie ma dosyć spoko, Jackie... Kurczę, Jackie co ona w ogóle robiła na tym hiperdoładowaniu? E, Spowalnia pobliskich wrogów, ok, no a Spike ma tego większego ulta. Wydaje mi się, że najsensowniej jest kupić do Maisie, więc sobie bierzemy. Po kłosie, moi drodzy, pięć tysięcy golda leci w tym momencie i wymaksowałem sobie, moi drodzy, Maisie. Maisie została wymaksowana, więc sobie ją wybieramy, jedenasty poziom i zagramy sobie solo, bo przy okazji, jak widzicie, nie mam jej jeszcze na dwudziestym piątym ranku, więc w sumie dobrze, że kupiłem do niej, bo będę ją wbijał na dwudziesty piąty rank niedługo. Eee, I zobaczymy. Jak grałem wczoraj Charlie, to też trochę osób grało tą, szczerze mówiąc, Maisie, więc ona jest taka dosyć dobra na te solo. Myślę, że też bym podołał wbić na niej dwudziesty piąty rank na solo. I nawet nie tak źle mi się grało. No czasami były jakieś rage, kto był na live'ach, to widział, co tam się działo przy wbijaniu tej Charlie, ale tak ogólnie to nawet spoko nam poszło, no bo z siedemset trzydzieści na prawie osiemset pięćdziesiąt, no brakło jednego pucharka, miałem najwięcej osiemset czterdzieści dziewięć, więc trochę unlucky, ale no i tak, widzowie, nie ma co narzekać. I tutaj strasznie szybko się wybijają, ja nie wiem, co oni tutaj odwalili, ale już, już jest sześć osób, więc mega dziwna sytuacja. Pasuje mi naładować sobie po pierwsze ulta, po drugie hiperdoładowanie na tym Cordeliuszu, więc mam nadzieję, że to mi się uda. Nie wiem, gdzie on tam się ukrył, ten Skorbus, pewnie tutaj gdzieś poszedł niżej. Tu jest jakiś Surge, jeżeli się nie mylę, więc też nie wolno tam za bardzo podchodzić, bo on wtedy wyskoczy na mnie z ultem i będzie lipa. Eee, no nie wiem, nie wiem, co my tutaj porobimy. Chciałbym to hiperdoładowanie przetestować. No jakby ktoś nie wiedział, moi drodzy, no to Maisie po prostu przy ulcie ma takie dodatkowe strzały, które trafiają przeciwników, więc jest to dosyć fajne. No i chciałbym właśnie to tutaj przetestować szczególnie na solo, bo na solo jak jest team, no to taki jeden ulcik może naprawdę sporo namieszać. No ale widzę, że może być ciężko go przetestować, bo ja nawet ulta nie naładowałem, a co dopiero hiperdoładowanie. No już zostały jedynie cztery osoby, więc już coraz mniej tego czasu mamy, moi drodzy. No i coś czuję, że może być ciężko. No właśnie, może być tutaj ciężkawo, widzowie, bo tutaj jeszcze tego kolegę, no właśnie, nawet nie zdążyłem odepchnąć ultem, więc niestety, ale tutaj żeśmy tego nie zrobili. Ale żeby wam pokazać, no to za chwilę sobie wbijemy na arenę treningową i tam wam pokażę, moi drodzy, jak to wygląda, więc lecimy. Yy, arena treningowa i już wam pokazuję, jak działa właśnie to hiperdoładowanie. Ono jest dosyć spoko, ale na solo <laughs> no, będzie ciężko je naładować. Wydaje mi się, że na solo, jeżeli się z kimś nie steamuje i specjalnie nie będę na nim ładował, no to może być lipa.
No bo ile mi jest potrzebnych strzałów? siedem, osiem? osiem albo dziewięć strzałów chyba mi jest potrzebne i zobaczcie, po prostu takie kolejne ataki, moi drodzy, lecą. Widzicie? Takie, co się odbijają na boki i one zadają po prostu dodatkowy damage, więc jest to naprawdę dosyć spoko postać. No i pewnie niedługo sobie ją wbiję na dwudziesty piąty rank. Przy okazji, jak widzicie, mam już pięćdziesiąt cztery tysiące sto siedemdziesiąt, więc nawet wysoko, moi drodzy, tutaj lecimy ostatnio. Mam czterysta dwudzieste piąte miejsce, lecę po te top dwieście Polski, moi drodzy, mam nadzieję, że niedługo wbiję. Ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, strzelcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, trzymajcie się, cześć!